Gorlice mają swojego kataryniarza. W minionym tygodniu zadebiutował na ulicy trzeciego maja. Choć wydawałoby się, że to już wymarła profesja, jak widać wróciła do łask za przyczyną gorlickiego barda Jerzego Guzika, który zawsze słynął z oryginalnych pomysłów. Czy ta inicjatywa się utrzyma na dłużej? Próbowaliśmy dopytać u samego źródła.
Wprowadza pan jakieś nowości do naszego miasta, Kataryna?
Tak, odnoszę wrażenie, że nasze miasto zasługuje na to, żeby pokazać coś niezmiernie oryginalnego, coś, co kiedyś było bardzo modne w dużych miastach, na starych miastach. Był pewien specyficzny klimat, który dawała właśnie Katarynka i w ogóle Kataryniarz. Więc tak sobie pomyślałem, że byłoby sympatycznie, gdyby u nas w naszym mieście Kataryniarz również zaistniał.
To samo gra, czy wchodzi pan w cyfrową erę Kataryn?
Nie, to jest Katarynka, która ma swój klimat, która posiada mechanizm przeze mnie skonstruowany, bo generalnie rzecz biorąc Katarynka, która um, kiedyś drzewiej grała na placach, na targowiskach, to już są unikaty, specyficzne unikaty, to już są dzieła sztuki, to są antyki. Taka Katarynka kosztuje w granicach piętnastu do dwudziestu tysięcy złotych. Więc ja sobie wymyśliłem, że zrobię swoją Katarynkę, która ma osprzęt przeze mnie wymyślony. Tworzy klimat, muzyka jest sympatyczna, klimat taki uspokajający, pocieszający i służący pewnej refleksji.
No jest fajnie, ale czy, no widzę, że jest pan pionierem na naszym rynku, a czy nie boi się pan jakiejś konkurencji? Wszak nasze miasto znane z tego, że jak coś się nowego pojawi, to od razu konkurencja tutaj się panu zjawi.
<laughs> Nie, nie boję się żadnej konkurencji, ponieważ odnoszę wrażenie, że Katarynka jest sama oryginalna w sobie. Są również fantastyczni ludzie, którzy grają na gitarach, na harmonii. Przyjeżdżają również cyganie, którzy fantastycznie śpiewają, ale Katarynka ma swój fantastyczny klimat i myślę, że od czasu do czasu na terenie naszego pięknego miasta Gorlic będzie można zaprezentować takie właśnie fantastyczne melodie. Mało tego, oprócz Katarynki e, będę prezentował lub już prezentuję tańce moich marionetek, Gucia i małpki Fiko, jak również, jeżeli będą osoby zainteresowane, będę chciał pokazać jakieś delikatne czary mary, czyli będę starał się czarować dzieci i nie tylko dzieci.
Czary mary hokus pokus, tak? A rączki są tutaj.
Nie rozumiem?
Czary mary hokus pokus, a rączki są tu.
<laughs> Tak, tak, panie Maćku, rączki są tu, ale generalnie rzecz biorąc, chodzi mi o to, żeby w tym pewnym miejscu w naszym mieście stworzyć właśnie taki fajny, oryginalny klimat.
Powtarzam, katarynek jako tako już generalnie nie ma, ale w Gorlicach katarynka będzie i jest. Nie tylko w Gorlicach, bo zamierzam
Kiedy będzie można pana tutaj posłuchać?
w środy i w soboty, albo ewentualnie w piątek. Generalnie rzecz biorąc, chciałbym również zaprezentować tą moją katarynkę i to wszystko, co mam tutaj do dyspozycji, również w Krynicy, jak również myślę, że może pojechałbym do Bardiejowa. Tam jest też przepiękny klimat, piękny rynek i taka katarynka znakomicie się wpisze w tamte klimaty. Tak samo jak mi się wydaje, wpisuje się w nasze klimaty, gorlickie klimaty.
Gratuluję za ten pomysł i życzę samych sukcesów w biznesie.
Dziękuję, dziękuję serdecznie i zapraszam, zapraszam wszystkich mieszkańców Gorlic i okolic. W środy, w soboty lub w piątki będę starał się umilać czas wszystkim dorosłym i dzieciom. Zapraszam serdecznie.